Siemanko drodzy widzowie, witamy w kolejnym materiale. No dzisiaj pracujemy na podłodze. Tak jak widzieliście w ostatnim filmie, Wiktorowi udało się zmniejszyć bodykita. No i jak mówiliśmy też w poprzednim filmie, że drukujemy jedną część i wtedy ją łączymy z tych części, które są po 25 cm. No i wtedy dopiero będziemy decydować tak naprawdę, czy drukujemy całe body. Także proszę bardzo, Wiktor, pokaż nasze puzzle na dzisiaj. To jest nadkole. O, ale Wiktor się pofatygował i wydrukował nam instrukcję nawet.
Tak, i opisałem je z tyłu z numerkami, nie wiem czy widać, także będzie nam trochę prościej.
No, tu macie kawałek nadkola, tu macie inny kawałek nadkola. No i co? Tak naprawdę plan jest taki, że ludzie na internecie pisali, że najlepiej to łączyć klejem na gorąco, a później takimi spinkami specjalnymi, które są właśnie do tego, jak to się nazywa?
Zgrzewać plastik nimi, no.
Taki do zgrzewacza. Także no my teraz będziemy próbowali skleić pierwsze części, a wam pewnie to przyspieszymy. No i jak coś będzie konkretniejszego, no to wiadomo, zaraz się odezwiemy. Także życzymy miłego oglądania.
To nie jest równo. Za gruby on jest.
Nie wyrówna się później tego szpachlu?
Ja to muszę chyba zgrzewać tą zgrzewarą.
Tak, od razu. Czyli co, bez kleju?
No z klejem może być trochę, żeby się trzymało pod zgrzewarkę, ale on sam nie utrzyma tej konstrukcji, ni hu hu.
Czyli mamy pierwszy złączony element.
No za gruba jest ta dziura.
Mamy pierwszy złączony element i już mamy pierwszy problem. Czyli klej <laughs> za dużą szparę daje.
No ale no zobacz. Jak to trzyma się.
I co teraz? Majster.
Teraz mam taki nożyk ładny, który mi pomoże usunąć ten klej.
I co dalej?
Nie wiem. Zgrzewamy. No.
Czyli od razu zgrzewarka. Czyli jednak nie kleimy.
Wiecie, że on kupił 60 wkładów do tego <laughs> kleju. A to nie działa.
To tam leżą, tu są wszystkie. O. I najlepsze jest to, że nie wziąłem paragonu i ich oddać nie mogę.
Będziemy się zajmować DIY jakimś i zrobić jakieś rękodzieła na klej.
Jeszcze nie zaczęliśmy, a już są problemy. Drodzy widzowie, zmiana planu.
Robimy zgrzewarą.
Robimy od razu zgrzewarą do plastiku. Tutaj są takie zszywki zgrzewara.
Wkładam to tutaj, to się rozgrzewa i wtapia w plastik. I w sumie tyle z działania tego urządzenia. Zrobię tak. Tu dam jedną, a w tą może będę to dawać.
No teraz wam nagram, jak Wiktor robi jedno po prostu, a później już będę mu pomagał trzymać. Także wy pójdziecie na statyw.
To jest łap fokusa.
Dobra.
No, jest pierwsza zszywka.
Druga.
Ono się w to wtapia. Po prostu to utrzymuje, tylko później będzie trzeba właśnie te odstające cypki spiłować i uważać na ręce.
No tutaj trzy chyba starczą.
A to nie z dwóch stron, tylko z jednej, tak? Wystarczy.
Z jednej od wewnątrz tylko.
Jak widzicie, to sobie się wtopiło w środek. No i tylko tak naprawdę zostały te cypki wystające.
Bo to jeszcze nie jest cały proces.
Aha.
Dlatego, że ogólnie cały proces jest taki, że jeszcze zakładam takie coś. I to się też grzeje. I tym zaklejam te szczeliny, żeby to nie wypadło. Widzisz?
Aha, i tak jakby rozcierasz to, ten plastik.
No. I wtedy to jest w środku zgrzane, śmierdzące bardzo i trujące.
No, ale śmierdzi, no.
Finalnie tak to ma wyglądać.
Czyli co? Pierwszy jest skończony. No wiadomo, to z tej drugiej strony weź pokaż. Tak jak widzicie tutaj jest trochę szpara, no ale no malutka jest.
Nie no, malutka, to jest milimetr.
No i później na to i tak idzie szpachla.
No, a tu jeszcze położymy matę i będzie git.
Więc tak... No na to będzie szła mata, ale no już nie w tym odcinku, bo tu teraz po prostu będzie kwestia, że chcemy to przymierzyć do samochodu. I tyle tak naprawdę.
Sekund.
Ono jest tak krzywo?
Ono może się zakręcać. Poczekaj.
No i ogólnie jest tak, że niektóre części potrafią odstać od stołu tak jakby. No i teraz one nie pasują idealnie i będziemy musieli z tym kombinować. No bo tak, żeby zobrazować widzom, to coś takiego ile się drukowało?
Ło, no to był jeden z największych. Z 11 godzin myślę to był.
No to macie coś takiego, to jest 11 godzin drukowania. A my mamy tu ile części? 23 części, gdzie no jest trochę większych. Oprócz tego jest taka większa. No to macie no, taka część 11 godzin, no to macie już pół dnia. To wszystko, co tutaj macie, drukowało się ponad tydzień. Także trochę roboty jest. Jak my tak mamy z jednego nadkola 23 części, 4 nadkola <laughs> to już jest prawie 100 części, plus jeszcze progi
I jeszcze splitter z przodu.
i jeszcze splitter z przodu, czyli
Dam tu na rogu.
będziemy mieli z 200 części do łączenia, tak drodzy widzowie.
Musisz tą rękę wziąć jedną. Żebym cię nie spadł. A trzyma się w sumie.
Dobra, no to teraz tak, trzyma się już, no jak tam dałeś. Czyli wyobraźcie sobie, że będziemy mieli ponad 200 takich części do łączenia.
Będzie więcej, bo tyle nadkole będzie miało ze 35 mi się wydaje.
A, no to z 300 części będziemy mieli do klejenia w taki sposób. A później to trzeba od spodu wzmocnić watą szklaną.
Myślę, że względnie.
No jest git, no.
Wszak tu jest milimetr nawet, no nawet nie ma chyba.
No. Ale tu szpachla i tak wejdzie.
To się szpachla pójdzie i zetrze i będzie git.
No właśnie. No bo od wewnątrz będzie wzmocnione watą szklaną.
Którą sami też będziemy kładli, a z zewnątrz będzie szpachla. No i szpachli już my nie <laughs> będziemy kładli, bo chcemy, żeby to było ładnie zrobione, także to będzie
Nie, nie. Damy to do pana, co się zna.
pan lakiernik oblacharz, który robił białą zetkę.
Tak jest.
Może się uda coś nagrać z tego wtedy, no bo wtedy ciebie też nie było i samochód był oddany po prostu. Może teraz się uda coś nagrać z tego, no ale po prostu będzie tak, że jak my to skleimy i on z zewnątrz to wyrówna, no to on zachowa linię auta.
No.
A my moglibyśmy tego nie zrobić i na przykład później byśmy oklejali samochód i po oklejeniu jedna strona by była na przykład odstawała trochę, a druga nie.
No.
Dlatego no trzeba to będzie oddać do... No już niektórych rzeczy nie obejdziemy i nie zrobimy sami. Robimy jak najwięcej, ile możemy sami zrobić, no ale też no nie wszystko zrobimy sami.
No nie, on ma lata doświadczenia, umie. A my nie mamy w szpachlowaniu doświadczenia.
No i co? No. Tak jak widzicie, widzowie, już kawałek mamy zrobiony.
No nad kole już nawet widać mniej więcej. To on będzie tyle szerszy, ty.
Ej.
<laughs> Bo to będzie...
Ja.
No to będzie do auta przyczepi. No to tyle szerszy będzie.
Mamy mały update roboty. No już to jest, się robi trochę większe, już nam pokoju zaczyna braknąć. Ale no tak wygląda całe. Także no już fajnie to wygląda. A my lecimy dalej.
No, teraz tylko doły.
No dobra, no to mały update. Daj. Zrobię mały update dla widzów. O, proszę bardzo. Tak to już wygląda. Najśmieszniejsze jest to, ogólnie, a w żadnym filmie chyba tego też nie mówiliśmy, że my ściągnęliśmy tak jakby po tym poprzednim body, co było, te Rocket Bunny, my ściągnęliśmy te nadkole pocięte, a tak naprawdę mogliśmy te pocięte nadkole zostawić, bo te, które założyliśmy i tak teraz będziemy musieli pociąć.
Ale nie mogliśmy, bo by koła nie weszły.
A jo, nie mógł... A, no by koła nie weszły i byśmy też w sumie nie zeskanowali samochodu. I byśmy...
Jakbyśmy mieli od razu może, to...
No.
No, to może by się dało.
No, to nie, to i tak musieliśmy zmienić. No ale najlepsze jest to, że zmieniliśmy i tak będziemy to ciąć. No ale no, co?
No ale do innego body, no trudno.
Niestety. Życie, no. Będzie Need for Speed. A my lecimy dalej.
No, trzymam to, bo to no, plastik po prostu, bo jak tniemy te końcówki, to one strzelają nawet w sufit i ja już mam całą dłoń poranioną, bo właśnie o, robiłem tak jak Wiktor, że zasłaniałem dłonią. I to trzeba pierw złapać tym.
I tak zasłaniam, żeby nie dostać w łeb.
No tutaj teraz mamy najgrubsze elementy i Wiktor po prostu dotapia więcej tego plastiku, żeby to się równo trzymało, bo on jak się przechyli w drugą stronę, to się rozłącza, czego nie chcemy. Także Wiktor teraz o dotapia więcej plastiku i łączy to. No i jakbyście się zastanawiali, czemu używamy tego plastiku, to to normalnie się przybija przez plastik, tak jak teraz widać.
Safety plastic.
Safety plastic. No oko i macie po oku, nie? No tak jak już widzicie, robimy na stojąco. Już jest prawie całe.
No ale nie podnośmy tego może, bo boję się o ten dół, że...
Nie podnośmy jeszcze?
Znaczy, no możemy podnieść, ale jak całe podniosę.
Że walnie. No.
O, od spodu.
No tak to wygląda.
Tu i tu, i tu.
W nagraniu fajnie wygląda, nie?
I tu. No, nawet się błyszczy troszkę.
No. O, już ku końcowi, drodzy widzowie, ku końcowi.
Do końca już. Mało zostało. 14 teraz.
14?
No.
Proszę.
Tak?
Widzicie, drodzy widzowie, w domowych warunkach ładnie, pięknie da się wszystko zrobić. A tam jakieś drukarki, co wszystko naraz by wydrukowało.
Tak.
To by nie miało historii.
Trzy elementy i koniec.
Trzy zostało nam tak. Duży, malutki, taki o.
Podłużny.
I trochę większy.
Chcesz to od razu kleić? I potem obetniemy?
Ja myślę, że tak i wtedy wszystko obetniemy. Jak już tak stoisz, już wszystko naraz zrobimy i będzie zbanie.
Ja sobie przeniosę to na dywan może.
Tylko który chcesz pierwszy? Weźmiemy to, bezpiecznie podnieśmy.
Podnieśmy to. Bezpiecznie.
No i tak jak widzicie, mamy <laughs> nadkole z Need for Speeda.
Fajne. Podoba mi się.
Fajnie, dobrze wyszło, no.
No.
Trochę szpachli trzeba, no są szpary, no wiadomo, no to też nie będzie idealnie, no bo to jest z tylu części sklejane. Niestety nie mamy większej drukarki, robimy na tym co mamy, ale tak jak widzicie, w domowych warunkach da się odwzorować body do zetki.
Ja myślę, że jest bardzo dobrze zrobione, mimo że z tylu części to i tak szpachla to wyciągnie. To nie są takie różnice, tu jest ile? 2 mm może dziura. To nie powinno robić problemu. Resztę spiłować i...
No i co? My idziemy do samochodu przymierzyć i decyzja, czy drukujemy całe body, czy nie. Widzimy się przy samochodzie. Jesteśmy przy samochodzie, pozwoliliśmy sobie zabezpieczyć taśmą.
No i co? Wiktor, czyim powinność?
Aż się boję. Aż się boję.
Dobra, ja może wezmę aparat do ręki.
Nie wiem dokładnie, dokąd to ma być właśnie.
Mi się wydaje, że wyżej, bo tu jest tak glebnięte teraz. Chyba że to tak będzie nisko.
No to będzie trochę niżej niż oryginałka. Nadkola. Tylko to musi się zgrać z linią auta.
No. A teraz tam blokuje.
Ale ten próg się bardzo nie zgadza wtedy.
No.
Bo to teoretycznie to powinno być pod progiem.
No.
Tak.
No tutaj jest. Tu. Tutaj jest. A i teraz też jest.
Ale teraz...
Idealnie pasuje teraz.
No dobra, ale reszta jak pasuje? Nie pasuje.
A weź dociśnij tu po prostu to.
Bo to powinno być jakoś tak. I tutaj jakoś tak. No to względnie tak jak... Takiego.
Jezus Maria, ile tu jest przerwy te.
Coś takiego. Ale tu ile zostaje, zobacz. To nie powinno być aż tak.
No.
To powinno być tutaj, żeby to było przyczepione na głaz.
No ale tutaj zobacz, ile masz wtedy miejsca w ogóle tu jeszcze do tego splittera.
Ja myślę, że góra powinna być coś takiego. A ten próg to jest tak.
No tutaj to trzeba dogiąć tu. Tu jest ten splitter.
Coś takiego.
Coś takiego będzie, nie?
Chętnie.
No i zobaczcie, to weź to podtrzymaj, ja tu pokażę. No tak jak widzicie, tutaj jest ten...
Ale to mi się nie podoba, bo to powinno być równo z tym.
No.
Cały ten próg.
Powinien być niżej.
O. Coś takiego. Jak jest dopchnięty. O, teraz się zgodzę.
No teraz jest git. No i tak jak widzicie, tutaj jest ta przerwa.
Coś takiego.
Tak jak jest ten wlot, tutaj będzie ta kratka. W tym filmie, no to już będzie wszystko. Tak jak widzicie, no mamy nadkole. Decydujemy się drukować cały body kit. No co, no raz się żyje, ryzykujemy.
Spróbujemy.
No co, no więcej czasu nam z tym zejdzie, no ale patrząc na to, jak to wyszło, plus patrząc na to, że mamy osobę, która bardzo dobrze szpachluje, <laughs> to jesteśmy dobrej myśli. No i tak naprawdę, co, zaraz Wiktor odpala drukowanie reszty i pewnie zejdzie na to 1,5-2 miesiące.
Tak, jedziemy.
Jeszcze w międzyczasie i tak mamy dużo rzeczy do zmian w tym samochodzie, żeby on wyglądał jak ten z gry, no wiadomo, spoiler, rury wydechowe, jakieś tam różne jeszcze pierdoły, więc no kontentu nie zabraknie. No wiadomo, jak dodrukujemy więcej części, no to też wam pokażemy, jak to wygląda, jak na przykład będziemy mieli cały bok. W tym filmie to już będzie na tyle. Jeżeli możecie, to kliknijcie tego suba tam na dole, bardzo nam to pomoże. <laughs> Bardzo, bardzo nam to pomoże. Zostawcie łapkę w górę, komentarz, czy wam się podoba. No co, nostalgia. Need for Speed, Nissan 350Z.
Stanie się faktem. Zapraszamy na naszego Instagrama, bo czasem tam spoilerujemy trochę. Wiadomo, jak ten film wyjdzie, no to pewnie będziemy dodawać jakieś zdjęcia, jak się coś drukuje albo coś w tym stylu. Także zapraszamy do kolejnego materiału i widzimy się niedługo. Na razie.